Bo to jest ten padnięty najbardziej.
Ło.
Jo.
A to tylko się tak dymi?
A taki był ładny, chiński, amerykański.
A gdzie fajerwerki?
On chyba jeszcze żył.
To chyba jedną celę tylko zrobiłeś.
Nie, to...
Szkoda, bo trzeba go sobie na ten, na ledy zostawić.
Tak.
Taką klocka.
Ja już się bałem go w domu trzymać po tylu dzwonach.
Ale tylko jedna cala strzeliła. Teraz wypaliła się.
No.
Drugą musisz teraz.
To trzeba, trzeba mocniej.
Obrócić.
Jedna albo dwie, ale ciepły.
Sugeruję się odsunąć trochę, panowie.
O!
Ło.
To było to.
Ognisko.
Trzeba teraz napić.
Idźcie pali.
To było dobre.
No i teraz jest ładnie.
O, jak ładnie spuchł. Ja wolę bezpiecznie kawałek.
To, to jest, to jest termika, termika na zawołanie.
Ja to się...
Nagrywasz to?
Większe.
No.
Dawaj bliżej, chodź.
Dobre, to można taki feature sobie zrobić, że naciskasz, przełączasz w R C,
Kosztowała sześćdziesiąt złotych. sześćdziesiąt złotych za jeden komin.
Końcówki sobie weź.
Końcówki sobie, wszystko na mnie leci.
wiesz, ten, w R C sobie robisz taki ten i przebija ci gwoździem, nie?
Teraz poszły dwie cele naraz.
A, lu a luty chyba powinny już puścić, no nie?
Ale to nie, to lepiej można zrobić. Robisz sobie wetę, żeby on ci go spiął na krótko.
<laughs> Ha, poszły luty.
I wtedy on się sam z siebie zatnie.
To dawaj kabelek. Ten też weź. O, kabelki same się odmeldowały. <laughs>
Masz tutaj cy cyna leży.
To jest piękne.
Sugeruję nie wdychać dymu, bo to troszkę szkodliwe.
O, nie musisz się męczyć, już masz kawałek. Wtyczki masz, okej.
No i dobra, jest gitara.
To nie wdychamy.
A środkowa cela wybuchła, czy się tylko napuchła?
Ale ten, ten, ten nie wali polimerem tak jak te, te lepsze akumulatory.
To tak to się
Bo to Chińczyk.
Ten jest litowo-litowy.
teraz sprawdza, który jest lepszy.
Nie, środkowa też poszła.
Zipy, tak?
Tak, poszło, dlatego teraz porządniej walnął i się zapali.
Co to było? Zip, zipy?
Kompakt. Spadnięty ze stu, a później z dwustu metrów.
Wkłady.
No.
Może pan...
Mówią, że jeszcze gorzej jak wodą polewasz.
No polej, polejmy wodą.
Kto sika?
Pierdzielę, to teraz kupuję na każdy akumulator osobną torbę na lipo.
Nie ja.
Wszystko do kasety. Na razie
Dobra.
To trzeba strażaków.
mam wszystko w jedno fajne.